Dobre słuchawki bezprzewodowe powinny spełniać kilka warunków. Oprócz tego, że muszą dobrze grać i być w miarę wygodne, no to wypadałoby też, żeby oferowały skuteczną izolację od dźwięków otoczenia, no i były na tyle małe, żeby wygodnie się je nosiło w kieszeni. A to Huawei FreeArc, które nie dość, że mają strasznie przerośnięte etui, to jeszcze nie izolują praktycznie w ogóle. Ale wiecie co? Bardzo możliwe, że to słuchawki właśnie dla Was. Ja jestem Arek Bała, Wy oglądacie telepolis kropka p l, a przed Wami trzy scenariusze, w których Huawei FreeArc są gadżetem obowiązkowym. Na początek wypadałoby w dwóch słowach powiedzieć, czym w ogóle są Huawei FreeArc. W sensie poza tym, że słuchawkami. I dlaczego wyglądają tak dziwnie. W najprostszych słowach Huawei FreeArc to słuchawki T W S o otwartej konstrukcji. Każdy chyba wie, jak wyglądają takie klasyczne bezprzewodowe pchełki. Małe plastikowe kopułki, które wkładamy do ucha i słyszymy dźwięki. No i nie jest tajemnicą, że takie rozwiązanie też ma swoje wady. A jeśli kiedykolwiek zdarzył się Wam nieplanowany sprint do autobusu, to na pewno wiecie, co mam na myśli. Nie do każdego ucha takie słuchawki udaje się dopasować, bywa, że wypadają z niego przy byle ruchu głową, no i nawet ta izolacja od otoczenia nie zawsze jest pożądana. No i tu na scenę wkraczają Huawei FreeArc, które wszystkie te problemy rozwiązują. Mają kompletnie inną konstrukcję, w związku z czym w ogóle nie wkładamy ich do kanału słuchowego. Zamiast tego na uchu trzymają się na charakterystycznych haczykach. Te są giętkie i bez problemu dopasują się do praktycznie każdego ucha. Pokryto je silikonem, dzięki czemu są bardzo przyjemne w dotyku. No i chyba najważniejsze, nie ma ryzyka, że spadną nam z głowy i wpadną gdzieś pod autobus czy do studzienki kanalizacyjnej. Nie pytajcie. Oprócz tego Huawei FreeArc mają jeszcze kilka innych zalet. Nie odcinają nas w żaden sposób od otoczenia, mają świetny mikrofon do rozmów i oferują nawet siedem godzin pracy na jednym ładowaniu. No i dostaniemy je w świetnej cenie, bo już za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w ramach oferty premierowej. A dlaczego warto je mieć w kieszeni? O tym na przykładzie kilku scenariuszy, które mogą spotkać każdego z Was. W życiu każdego z nas przychodzi taki moment, kiedy postanawiamy wreszcie wziąć się za siebie. A część z nas nawet faktycznie coś z tym postanowieniem robi i na przykład zaczyna biegać. Jeśli zaliczacie się do tej grupy, no to prawdopodobnie jesteście osobami, które FreeArki docenią najbardziej. Bo załóżmy, że szykujecie się do maratonu. Zakładacie klasyczne T W S-y, biegniecie dziesięć kilometrów i przy każdym kroku słuchawki robią wszystko, żeby wyrwać się z waszych uszu i wydostać na wolność. Nie pomaga fakt, że po jakichś trzech kilometrach jesteście już na tyle spoceni, że gumowe nakładki robią się śliskie jak świeżo wyłowiony szczupak. Mówiąc krótko, miała być motywująca muzyka, a jest frustracja. A Huawei FreeArc? Dzięki swoim haczykom siedzą na uchu pewnie, a silikonowe wykończenie i lekka konstrukcja gwarantują, że szybko o nich zapomnimy.
Pot i deszcz też nie są im straszne, bo mamy tu do czynienia z odpornością na zachlapania na poziomie I P pięćdziesiąt siedem. Z kolei nadjeżdżające samochody czy szalonego rowerzystę usłyszymy z daleka dzięki otwartej konstrukcji, więc i ryzyko wypadku mniejsze. No i wyglądają znacznie bardziej profesjonalnie niż byle pchełki. Wiecie, ważna rzecz, kiedy chcemy potem brylować w social mediach. Kto miał okazję łączyć pracę na home office z opieką nad dzieckiem, ten się w cyrku nie śmieje. To kombinacja, która wymaga wejścia na wyższe poziomy multitaskingu i podzielności uwagi. Każdy niepokojący dźwięk może być sygnałem nadchodzącej katastrofy. Każde zignorowane MAMO! Może się skończyć aferą na najbliższych kilka godzin. No a każda sekunda niepokojącej ciszy to sygnał, żeby szybko zerwać się sprzed komputera, bo inaczej możemy potem długo tego żałować. Mówiąc krótko, to scenariusz, w którym nie możemy się tak po prostu odciąć. Nawet jeśli jesteśmy na kolu z ważnym klientem, musimy pozostać w kontakcie z tym, co dzieje się wokół nas. Tradycyjne słuchawki nam co do zasady tego nie zaoferują. A Huawei FreeArc jak najbardziej. Otwarta konstrukcja gwarantuje, że słyszymy wszystko, co dzieje się wokół nas. A że nie ma po drodze żadnego cyfrowego pośrednika, to i spisuje się to lepiej od trybów dźwięku otoczenia w klasycznych T W S-ach. Na dodatkowym atutem jest świetny mikrofon, który doskonale sprawdzi się podczas rozmów na Zoomie czy Teamsach. Na tej samej zasadzie Huawei FreeArc to świetne słuchawki do biura. No bo umówmy się, większość z nas ma takie momenty, i to czasem <laughs> trwające po osiem godzin dziennie, kiedy chcielibyśmy, żeby wszyscy wokół się po prostu zamknęli, bo musimy się nad czymś skupić. No ale niestety tak się nie da. Pracując z ludźmi nie możemy się tak po prostu odciąć. Wiecie, kwestia kultury, dobrej komunikacji i te sprawy. Tutaj Huawei FreeArc mogą być kompromisem, ale takim całkiem udanym. Siadając do pracy możemy puścić ulubioną muzykę, która pomoże nam się skupić, a jednocześnie przez cały czas mamy świadomość tego, co dzieje się wokół. Nieważne, czy koleżanka z marketingu przyleciała podzielić się najnowszymi plotkami, czy ktoś z księgowości przyszedł truć głowę o zaległe faktury, zawsze będziemy do dyspozycji. Ale nawet nie tu widzę największą zaletę FreeArców jako słuchawek do pracy. Próbowaliście kiedyś wysiedzieć osiem godzin w pchełkach? Bo ja tak, nie polecam. Mniej więcej w połowie dnia mogłem zapomnieć o przyjemnym słuchaniu muzyki, bo miałem wrażenie, że zaraz eksplodują mi uszy. Z otwartymi słuchawkami Huawei nie ma tego problemu, bo są najzwyczajniej w świecie dużo wygodniejsze. Po paru minutach można zapomnieć, że w ogóle mamy je na uszach. No i nie powinny mieć problemu z wytrzymaniem typowej dniówki na jednym ładowaniu. Co prawda producent mówi o siedmiu godzinach czasu pracy, ale myślę, że jak chwilę je podładujecie podczas przerwy obiadowej, to spokojnie wytrzymają, aż wrócicie do domu. Podobno dziesięć minut wystarczy, żeby zafundować sobie dodatkowe trzy godziny słuchania. To tylko trzy scenariusze, które udowadniają, że nowe Huawei FreeArc to sprzęt, który warto mieć pod ręką. Spokojnie mógłbym tutaj wymienić ich jeszcze kilka, no ale wtedy moglibyśmy tutaj spędzić godzinę albo i dłużej, a nie o to chodzi. Zmierzam po prostu do tego, że to fajny sprzęt, który łatwo docenić, jeśli żyjecie aktywnie.
I to aktywnie w każdym tego słowa znaczeniu. A jeśli do tej pory Was nie przekonałem, to myślę, że powinniście zajrzeć na telepolis kropka p l, gdzie czeka na Was recenzja przygotowana przez Leszka. Dodatkowo możecie je teraz kupić w świetnej cenie. Z okazji premiery urządzenia do szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku można je zgarnąć za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli sto złotych taniej niż wynosi ich sugerowana cena detaliczna. Dodatkowo dostaniecie wsparcie na wypadek zgubienia sprzętu. Więcej szczegółów na stronie producenta. Link w opisie filmiku. A z mojej strony to tyle. Dzięki za oglądanie, cześć i do zobaczenia w kolejnym wideo.